Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie Województwa Pomorskiego dzisiaj w Żelistrzewie dokonało podsumowania roku Antoniego Abrahama, które przez Zrzeszenie zostało właśnie ogłoszone rokiem Antoniego Abrahama.
Przywołaliśmy jego postać ponownie w sposób właściwy dla Zrzeszenia, czyli ustanawiając Antoniego Abrahama patronem tego roku, z tego powodu, że 23 czerwca 2023 roku mijała 100. rocznica jego śmierci i manifestacyjnego pogrzebu, na który zgromadziły się rzesze Gdynian, Kaszubów. Został pochowany na cmentarzu w Gdyni i uznaliśmy, że to jest powód, żeby ponownie przywołać pamięć o nim i utrwalić w świadomości mieszkańców współczesnej Gdyni, współczesnych Kaszub, jego dorobek, jego dokonania.
Dzisiejsze spotkanie w Żelistrzewie było podsumowaniem tych wszystkich wydarzeń, które miały miejsce, uroczystości, spotkań, różnych inicjatyw wynikających z działalności zrzeszeńców.
Staraliśmy się to zrobić na różne sposoby. Po pierwsze, wydając książkę, która była kolejną biografią Antoniego Abrahama, współuczestnicząc w nakręceniu filmu dokumentalnego, w organizowaniu spotkań promujących jego sylwetkę, pokazujących na przykład nauczycielom, w jaki sposób atrakcyjnie opowiadać o tamtych czasach, a w szczególności o bohaterze tego roku, czyli Antonim Abrahamie.